Koronka dziecięctwa duchowego świętej Tereski.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Modlę się o głęboką pokorę.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Boże miłosierny, w słabości mej często upadam. Zmiłuj się nade mną. Boże miłosierny, w słabości mej często upadam. Zmiłuj się nade mną. Boże miłosierny, w słabości mej często upadam. Zmiłuj się nade mną. Boże miłosierny, w słabości mej często upadam. Zmiłuj się nade mną. Boże miłosierny, w słabości mej często upadam. Zmiłuj się nade mną. Boże miłosierny, w słabości mej często upadam. Zmiłuj się nade mną. Boże miłosierny, w słabości mej często upadam. Zmiłuj się nade mną. Boże miłosierny, w słabości mej często upadam. Zmiłuj się nade mną. Boże miłosierny, w słabości mej często upadam. Zmiłuj się nade mną. Boże miłosierny, w słabości mej często upadam. Zmiłuj się nade mną. Święta Tereso od Dzieciątka Jezus, uproś mi, błagam, najgłębszą pokorę umysłu i serca. Modlę się o bezgraniczną ufność Bogu.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Boże, dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic, nie będę zawiedziona na wieki. Boże, dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic, nie będę zawiedziona na wieki. Boże, dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic, nie będę zawiedziona na wieki. Boże, dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic, nie będę zawiedziona na wieki. Boże, dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic, nie będę zawiedziona na wieki. Boże, dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic, nie będę zawiedziona na wieki. Boże, dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic, nie będę zawiedziona na wieki. Boże, dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic, nie będę zawiedziona na wieki. Boże, dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic, nie będę zawiedziona na wieki. Boże, dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic, nie będę zawiedziona na wieki. Święta Tereso od Dzieciątka Jezus, uproś mi, błagam, dziecięcą ufność w Bogu. Modlę się o wierną miłość ku Bogu.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Całym sercem kocham Cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham Cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham Cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham Cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham Cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham Cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham Cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham Cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham Cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham Cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Święta Tereso od Dzieciątka Jezus, uproś mi, błagam, gorącą miłość ku Bogu. Modlę się o całkowite oddanie się Bogu.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się we mnie, zawsze, wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się we mnie, zawsze, wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się we mnie, zawsze, wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się we mnie, zawsze, wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się we mnie, zawsze, wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się we mnie, zawsze, wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się we mnie, zawsze, wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się we mnie, zawsze, wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się we mnie, zawsze, wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się we mnie, zawsze, wszędzie i we wszystkim. Święta Tereso od Dzieciątka Jezus, uproś mi, błagam, oddanie się Bogu bez zastrzeżeń. Modlę się o pokój serca.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
W trudach i cierpieniach życia doczesnego proszę Cię, Panie, użycz mi pokoju. W trudach i cierpieniach życia doczesnego proszę Cię, Panie, użycz mi pokoju. W trudach i cierpieniach życia doczesnego proszę Cię, Panie, użycz mi pokoju. W trudach i cierpieniach życia doczesnego proszę Cię, Panie, użycz mi pokoju. W trudach i cierpieniach życia doczesnego proszę Cię, Panie, użycz mi pokoju. W trudach i cierpieniach życia doczesnego proszę Cię, Panie, użycz mi pokoju. W trudach i cierpieniach życia doczesnego proszę Cię, Panie, użycz mi pokoju. W trudach i cierpieniach życia doczesnego proszę Cię, Panie, użycz mi pokoju. W trudach i cierpieniach życia doczesnego proszę Cię, Panie, użycz mi pokoju. W trudach i cierpieniach życia doczesnego proszę Cię, Panie, użycz mi pokoju. Święta Tereso od Dzieciątka Jezus, uproś mi, błagam, głęboki pokój serca. Dzięki Ci, Boże mój, z całego serca za łaski użyczone świętej Teresie, a w szczególności za dar dziecięctwa duchowego, którym napełniłeś jej serce. Spraw, o Panie, by Twoja miłosierna miłość wypełniała moje serce. Święta Tereso od Dzieciątka Jezus, prowadź mnie, proszę, drogą dziecięctwa duchowego. Czuwaj nade mną, bym nigdy z tej drogi nie schodziła, aż znajdę się u stóp Jezusa i Maryi. Amen.